Witam na moim kanale, mam na imię Vita i zapraszam w mój dzień.
Witajcie kochani! A dzisiaj e, zabieram Was w taki vlog e, przeprowadzkowy. E, moim operatorem jest moja chrześnica dzisiaj. Nie nagrywam się sama. E, no, jedziemy teraz do Wilna na dwa samochody. Z tyłu jadą rodzice z zapakowanym na full autem. Moje auto jest tak troszeczkę tylko zapakowane. No i nareszcie, nareszcie wracam do siebie, do swego mieszkania. No bo wiecie, z rodzicami jest super, ale we własnym em, mieszkaniu, we własnych czterech e, ścianach jest najlepiej. Więc co, zapraszam Was w dzisiejszy vlog. Nie wiem, co będę mogła pokazać, bo już już ciemno się robi, więc co, jedziemy! Witajcie kochani w kolejnym dniu vloga. Jak widzieliście, wczoraj jechałam na mieszkanie, ale przyjechaliśmy i było zbyt ciemno, żeby coś pokazywać. No i zmęczyliśmy się noszeniem tych rzeczy, więc tak naprawdę nic nie rozpakowałam. Potem miałam gości, więc nic już nie nagrywałam. Dzisiaj na spokojnie jadę z moją mamą, więc coś tam nagram, coś tam Wam poopowiadam. Więc co, zapraszam w kolejny dzień vloga.
Witajcie kochani w moim bałaganie, w moim mieszkaniu. Na razie tutaj e, tak ustawiłam kadr, żeby nie było widać, no ale pokażę Wam, pochwalę się, <laughs> ile tutaj rzeczy jest. O, tyle tutaj rzeczy jest do rozłożenia, do uporządkowania. Nareszcie mogłam się przenieść do mego mieszkania. No wcześniej nie mogłam, a mieszkała tutaj inna osoba, no i musiałam zaczekać, aż znajdzie sobie kolejne mieszkanie i się wyprowadzi, więc troszeczkę to zajęło, ale nic strasznego, pomieszkałam z rodzicami, jak wiecie, tam na wsi jest bardzo miło i, i fajnie się żyje tak naprawdę, spacery, las, szczególnie teraz, jak tutaj wszystko się zamyka. No i tak naprawdę na te wszystkie lockdowny <laughs> wracam do swego mieszkania, ale cieszę się, bo jestem bardzo blisko centrum, bardzo blisko Starówki, dosłownie piętnaście minut pieszo mam do Starego Miasta, więc bardzo, bardzo się cieszę, że będę mieszkała już u siebie.
w mieście, więc częściej będę dla Was nagrywała. No teraz taki czas, już kilka dobrych dni żadnego filmiku nie zrobiłam, bo jak tylko zaczęłam coś nagrywać, to nie kończyłam. Różne, różne sytuacje były, dlaczego. No i teraz ta przeprowadzka, bo jeden dzień się pakowałam u rodziców, wczoraj przyjechaliśmy tutaj, no i dzisiaj znowu przyjechałyśmy z moją mamą. A szykuję się też przed lockdownem do, Christ-, do vlogmasów, bo będę robiła cały grudzień vlogmasy. Trzymajcie kciuki, żeby, żebym wytrwała w tym postanowieniu, bo mam zamiar codziennie robić taki filmik. No zobaczymy, jak to będzie. Wrócę na chwilę przynajmniej na tego daily vlogu. Już poczyniłam zakupy, choinkę i takie inne rzeczy, bo sporo rzeczy, jak wyjeżdżałam z tego mieszkania, wyprowadzałam się kilka lat temu, to wszystko pooddawałam i, i wiele rzeczy mi tak naprawdę brakuje. No ale teraz kupię to, co jest najważniejsze, co jest potrzebne. No a potem powoli będę tutaj to mieszkanie urządzała, coś tutaj robiła. No bo w tej chwili to nie ma sensu tak na szybko wszystko wybierać, kupować, chociaż e, chyba ten rok dla mnie <laughs> będzie bardzo takim um, fajnym, bo bardzo dużo prezentów sobie kupię tutaj do mieszkania, no ale to będzie na vlogach, więc na pewno z Wami się będę tym dzieliła. A co jeszcze? No, tak sobie myślę, że długo tutaj rozgadywać się nie będę. Jestem bardzo szczęśliwa, że wracam. Chciałam się do Was odezwać, że jestem zdrowa, żywa i wszystko dobrze. Tutaj na Litwie codziennie jest gdzieś a dwa tysiące chorych codziennie dochodzi. Szpitale są przepełnione. Podobno już jest dodatkowy szpital gdzieś tam urządzany w takim, a, na takiej hali wystawnej, tam gdzie są jakieś różne wystawy, no to tam jest urządzany dodatkowy szpital, więc no, sytuacja jest bardzo poważna. A więc uważamy bardzo. Dzisiaj byłyśmy z mamą w sklepach, ale tak na chwilę z maseczką. Miałam tą taką wodę kolońską jeszcze z Turcji cytrynową, więc cały czas po prostu pachnę cytryną. Cały czas się polewałam i siebie, i mamą, mamę, i maseczki, ale wszystko zrobione. Tak naprawdę ludzi jest bardzo mało wszędzie. W sklepie w jednym, drugim, trzecim, gdzie byłyśmy, to było dosłownie parę osób i na taką odległość, że tam no nie da się zarazić, ale i tak uważałyśmy i więcej do sklepów jechać nie planujemy. Kupiłam wszystko, no prawie wszystko, ale już to, co nie kupiłam, to się obejdę po prostu. Będzie bez tego, ale w większości rzeczy już mam. Jedyne, że spożywki nie mam w ogóle. No ale coś wezmę u mamy i jakieś takie um, rzeczy do kuchni tutaj pokupuję, bo no dosłownie mam kawę, herbatę i już. <laughs> Nie mam więcej niczego tutaj w domu, więc takie zakupy trzeba zrobić, żeby można było jakieś ciasto upiec, coś ugotować. A, no jeszcze przyprawy mam oczywiście, no ale do, do, do przypraw jeszcze przydałoby się coś z jedzenia kupić, więc tego wcale, wcale nie mam.
A jak się czuję? Czuję się bardzo dobrze. W ogóle a, tak po tym filmie z tego parku, prawda, gdzie Wam opowiedziałam, że już do Turcji nie wracam, a, dlaczego, co i jak, to powiem Wam, że tam jest tyle komentarzy, ja staram się powolutku odpisywać i obiecuję, że każdemu z Was odpiszę, bo bardzo mi na tym zależy, bo dostałam od Was tyle wsparcia, powiem, że ojej, świat nie bez e, dobrych ludzi i jest tak wiele dobrych i ciepłych i wrażliwych ludzi na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. No, powiem, że <laughs> zaskoczona jestem, że aż tyle Was tutaj jest i dziękuję Wam bardzo, bo bardzo, bardzo, bardzo mm, to takie wsparcie jest potrzebne. Powiem, że czuję się dobrze, wszystko jest dobrze. Tutaj ta przeprowadzka, teraz sporo rzeczy, planuję dużo filmików, chociaż ostatnio, wiecie, u nas tutaj taka była pogoda nijaka. Było tak szaro, że od rana jak się budziłam, no ja tak bardzo wcześnie się nie budzę, ale jak się budzę o tej, no nie wiem, nie, nie będę mówiła, o której się budzę, <laughs> bardzo późno się budzę, bo rytm dnia mi się i nocy bardzo pozmieniał, więc budzę się dość późno. I mimo wszystko tej takiej godziny to jest już ciemno, bo słońce nie wyłazi. Dzisiaj taki pierwszy dzień, kiedy naprawdę jest słonecznie, no ale miałyśmy załatwić te sklepy, więc też za bardzo tutaj nic z miasta Wam nie nakręciłam, ale już będę blisko, więc mimo tych wszystkich zakazów, nakazów i tych wszystkich zamkniętych rzeczy, to i tak będę mogła wyjść na spacery i coś Wam pokazywać. A co jeszcze? Tak sobie pomyślałam, że na moim kanale tylko jest chyba jeden filmik Q and A albo dwa i bardzo dawno takiego filmiku nie było, więc może pod tym dzisiejszym filmikiem, jak chcecie zadać mi jakieś pytania, bo wiem, że tutaj jest dużo nowych osób, może też nie dotarliście do wszystkich moich filmików, więc jeśli macie jakieś pytania, to w komentarzach zaznaczcie, że to są pytania do Q and A, zadajcie swoje pytania, a w następnym filmiku postaram się taki, takie pytania, odpowiedzi dla Was nagrać. Kolejną rzeczą Wam powiem, że niedługo będzie kolejny litewski przepis, nie zdradzę jaki, ale na pewno też Wam się spodoba. No i co jeszcze? Co tu jeszcze? I tak w ogóle wszystko jest super, wszystko do przodu, a wiele się dzieje tutaj z tym urządzaniem. Chciałam malować ściany, ale stwierdziłam, że zrobię to na wiosnę, bo mimo, no wiadomo, jak tutaj ktoś inny mieszkał, no to e, chyba tak się e, nie dba o mieszkanie, jak się mieszka samemu. No nie wiem, e, jak Wy tam macie, <laughs> ale mi się wydaje, że jak jest to Twoje mieszkanie, to bardziej o to dbasz. No i będę musiała trochę gdzieś tam chyba umyć najpierw e, jakieś tam ściany. Jak się nie umyją, to może pojedyncze ściany po prostu sobie umaluję. Jak nie, no to na wiosnę na pewno zrobię Taki mini, mini remont. No i powiem tak, już mi tutaj wszystko słońce zachodzi, chyba widzicie po świetle, że jest coraz gorsze, coraz więcej pikseli, więc się nie rozgaduję, po prostu chciałam się odezwać, powiedzieć, że wszystko u mnie dobrze. Jestem w trakcie przeprowadzki, więc no sporo tutaj rzeczy trzeba zrobić, umyć, no wiecie, jak, jak się przeprowadza, to trzeba wszystko umyć, poukładać, znaleźć wszystkim rzeczom swoje miejsce. Na szczęście mam ogromną szafę, więc to wszystko sobie ładnie ułożę. Tak myślałam, że mam mało rzeczy, a się okazuje, że jednak tych rzeczy mam sporo. Zawsze jakoś tak przy, przy przeprowadzce wiele rzeczy, wielu rzeczy się pozbywam, ale tak się okazuje, że tych rzeczy mimo wszystko jest dużo i tutaj ta część rzeczy, która jest przewieziona, to nie są jeszcze wszystkie moje rzeczy, bo u rodziców tam <laughs> na balkonie jeszcze sporo, sporo moich rzeczy, książek i jakich tam jeszcze innych, innych, innych jakichś ubrań i jakieś tam łyżwy, narty i takie rzeczy. Więc będę musiała to też w najbliższym czasie przewieźć, no bo zaraz będzie zima, zaraz będzie lodowisko, o ile będzie otwarte w tym roku, bo sporo, sporo rzeczy u nas um, się zamknęło. Od trzech dni jest tak jakby kwarantanna, szkoły są pozamykane i jest zdalne nauczanie, dużo biur się zamknęło, dużo sklepów się zamknęło, restauracje, dyskoteki, wszystko, wszystko jest pozamykane. I myślę, że kolejne rzeczy jeszcze bardziej się zamkną. Może nawet zamkną nas, to taki lockdown przyjdzie, bo straszą. Mówią, że ta kwarantanna na trzy tygodnie, ale coś mi się wydaje, że to tak nie będzie. Jak dwa tysiące, wiecie, Litwa jest bardzo malutka. Tutaj ja nie wiem, ile tych osób mieszka. dwa i pół miliona teraz jest, albo jakoś około. No i dwa tysiące chorych dziennie dochodzi, więc to bardzo niedobre statystyki. Jesteśmy w czerwonej zonie tak zwanej, więc jest naprawdę bardzo niefajnie, lepiej nie łazić, dlatego rodzice zostają tam na wsi, a ja będę tutaj, więc teraz chyba w większości vlogi będą albo takie domowe, albo będę się starała tutaj gdzieś w mieście łazić, coś Wam pokazywać. Więc co, nie przedłużam. Życzę Wam miłego <laughs> oglądania tych moich pogaduch. I co, uciekam rozpakować te moje rzeczy. Zaraz dojedzie do mnie mama i trochę dłużej chcemy dzisiaj posiedzieć, to wszystko uporządkować. No i co? Miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!